Kim jesteś?
Nauczycielką historii.
Czego pragniesz?
Żeby wszyscy dobrze bawili się na wycieczce.
Kim jesteś?
Jestem uczniem gimnazjum.
Czego pragniesz?
Pragnę pracować w schronisku i pomagać zwierzętom.
Kim jesteś?
Jestem nieodpowiedzialną, niebraną pod uwagę osobą.
Jestem sobą.
Jestem gimbusem.
Jestem gimbusem.
Jestem gimbusem.
Pragnę willi z widokiem na morze.
Jestem gimnazjalistką.
Jestem małym, szarym człowiekiem.
Jestem normalnym, przeciętnym człowiekiem, czasami popełniającym błędy.
Ja jestem zwykłym człowiekiem.
Jestem człowiekiem. Pragnę mieć dużo zwierząt w dużym domu.
Pragnę osiągnąć w życiu jakieś cele.
Jestem człowiekiem.
W zasadzie nikim.
Jestem zwycięzcą.
Jestem.
Jestem człowiekiem. Jestem człowiekiem.
Gimnazjalistą.
Jestem człowiekiem, który nic nie znaczy.
Jeszcze nawet nie wiem tam kim jestem w ogóle.
Czego pragniesz?
Być kimś dla innych.
Pragnę być lepszy.
Pragnę zmienić swój charakter.
Być szczęśliwa, być zadowolona z swojego życia.
Czego pragniesz?
Wolności, ale takiej bez konsekwencji.
Czego pragniesz?
Silnej i niepodległej Polski.
Pragnę zmienić kilka cech u mnie i znaleźć swój cel życiowy, co będę chciała robić.
A czego pragniesz? Żółwia.
Pragnę być kimś ważnym, kimś, kto coś kiedyś w życiu osiągnie.
Czego pragniesz?
Lepszej przyszłości.
Czego pragniesz?
Jedności.
Czego pragniesz? Aby była na świecie równość wobec drugiego człowieka.
Żeby ludzie bardziej się szanowali.
Pragnę alpaku walenia.
Czego pragniesz?
Automatu do kawy.
Czego pragniesz?
Bardzo chciałem wrócić do swojego kraju, po prostu wrócić do domu. Nic więcej.